Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was. W tym filmie chciałem przedstawić wam aktualizację wakacyjną, na którą zapewne długo czekaliście, a więc zapraszam serdecznie do oglądania. Okej, to może zacznijmy sobie od tego, że dodaliśmy na serwer wyspy. Taką wyspę możecie zakupić w porcie turystycznym. Musicie udać się do kapitana Charlesa, który jest na łodzi, na jednym z pomostków koło portu turystycznego. Możecie sobie kupić wyspę. Taką wyspę również można rozbudowywać. Każda wyspa ma trzy tiery i w zależności od tiera dodaje, jakby dostajecie różne dodatki typu więcej możecie mieć skrzynek, jakby limit wam się poszerza. Możecie zmienić sobie formę transportu. Od drugiego tieru można już nawet stawiać siedzibę firmy na swojej wyspie, no i tak dalej, i tak dalej. Tych, że tak powiem, różnych tutaj przywilejów jest sporo. Oprócz wysp dodaliśmy również, słuchajcie, jachty. Jachty również sobie możecie zakupić u kapitana Charlesa. Tam wystarczy, że przeklikacie sobie stronkę na jachty. Tutaj też muszę nadmienić, że nie będę wam tego G U I pokazywał. Jeżeli chcecie to G U I zobaczyć, to albo wbijcie na serwer, albo w opisie będzie filmik do filmu P L Nooba. P L Noob właśnie powiedział, że nagram taki filmik z aktualizacji, też tylko bardziej techniczny, no bo właśnie on sobie to G U I napisał, poprosił mnie, żebym nie pokazywał, więc nie będę pokazywał. W każdym bądź razie, oprócz wysp oraz właśnie jachtów, dodaliśmy również system zaawansowanego łowienia ryb. Ryby możecie łowić albo na przykład na Mazurach, czyli jedziecie sobie na Mazury, na przyczepy, e, załóżmy, albo na przykład na wyspach. Z wysp również można łowić ryby i możecie sobie łowić ryby. Oczywiście jest to zaawansowany system, można sobie nawet nakładać, słuchajcie, przynęty na wędkę i w zależności od tego, jakiej przynęty użyjecie, to możecie złapać inne ryby, lepsze ryby i macie większy procent szans na wyłowienie czegoś większego i czegoś lepszego. Oczywiście administracja będzie również um, organizowała różnego rodzaju zawody łowieckie, zawody rybackie, wędkarskie, jak zwał, tak zwał, gdzie będzie można otrzymać jakieś nagrody i tak dalej. Bardzo fajnie ten system zlicza punkty, bo liczy na przykład jaka, jaką kto największą rybę złowił przez na przykład pięć minut, nie? Od włączenia tego systemu. Kolejną, słuchajcie, zmianą jest, słuchajcie, taka zmiana, że doszły nowe działki, które w sumie już dawno wybudowałem, ale, ale dzisiaj je na tą aktualizację wakacyjną dodajemy. Są to działki Desert Canyon, czyli działki pustynne. Na działkach pustynnych możecie znaleźć między innymi właśnie sklepikarze, gdzie kupicie sobie jedzonko, możecie znaleźć Sfinksa, którego budował Przebuski, więc, więc tutaj też mega fajnie to, to wyszło. No i oczywiście jeśli chodzi o całą aktualizację, to na pewno podziękowania się należą dla I P L Nuba za to, że tyle czasu włożył w aktualizację, jak i również dla Mediego i Przebuskiego za wybudowanie jachtów oraz tutaj wysp, o tym też nie, nie możemy zapominać. Wracając do aktualizacji, doszło jeszcze, doszedł nowy samochód, jeśli chodzi o salon samochodowy, to już wam nie będę pokazywał, sami sobie zobaczycie. Oraz przyczepy od tej pory będą, słuchajcie, do kupienia dla każdego i do kupienia na stałe, więc jeżeli chcecie sobie kupić przyczepkę na Mazurach, to możecie ją kupić na stałe. Mam nadzieję, że wam się aktualizacja spodoba. Zalecam sobie pójść, zobaczyć sobie, jakie są wyspy do kupienia, jakie jachty i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się wszystko spodoba. Zapraszam również do łowienia i do brania udziału w łowieckich czy wędkarskich zawodach oraz do kupowania działek w nowej lokalizacji. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i cześć. Oczywiście serwer startuje dzisiaj o godzinie dwudziestej, więc już za niedługo. Siemanko.